Wyposażanie małpy w brzytwę. Szanowni Państwo, Putin robił wrażenie zaskoczonego faktem zestrzelenia pasażerskiego samolotu malezyjskich linii lotniczych. Czyżby, wyposażając tak zwanych separatystów w rakiety bojowe najnowszej generacji, nie wiedział, do czego one służą? Otóż służą one do zestrzelenia samolotu z pułapu nieosiągalnego przez rakiety, jakimi mogą dysponować jacyś tam bojówkarze. Zachód nie chciał nazwać po imieniu wojny ukraińsko-rosyjskiej i to jest cena, jaką zapłacił. Nad terytorium Afganistanu latają sobie samoloty pasażerskie, bo na tej wysokości są bezpieczne. Żaden talibowie ich nie dosięgną swoimi rakietami. Tym razem trudno było wciskać kit typu czterokrotne podchodzenie do lądowania, pijany generał czy pancerna brzoza. Co najwyżej jacyś tam naoczni świadkowie, którzy widzieli jakieś samoloty, albo przynajmniej tak im się wydawało. Pomińmy i wstydu oszczędźmy osobom sugerującym, że był to nieudany zamach na samego najjaśniej panującego Putina. Reszta to już rutyna K G B and Company, czyli uniemożliwianie ekspertom dotarcia do dowodów rzeczowych. Jeśli zatem jest jeszcze jakiś polski polityk, któremu jest po drodze z Putinem, to najwyraźniej nie pojmuje polskiej racji stanu i nie powinien być politykiem, albo jest po prostu zdrajcą, o czym warto pamiętać przy wszystkich kolejnych wyborach. Mówiła Małgorzata Todd.